Dla zawodników dobrą okazją, żeby otrząsnąć się z przedsezonowego letargu i wrzucić wyższy bieg.
Oby tylko nie przesadzić z zaangażowaniem. To byłby najgorszy moment na złapanie kontuzji.
Dziś zobaczymy, jak Fulham gra przeciwko Deportivo Alaves. Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z linią pomocy. Jak to wpadnie, będą prowadzić. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Vigaray. Dobra pozycja do oddania strzału. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Wybiega na pozycję. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Piłka wybita z pola karnego. Ma na skrzydle dużo swobody. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Ach, pięknie oszukał obrońcę. Kapitalnie minął obrońcę. Ma czas, żeby dośrodkować. No, strzela! Strzał, ale prosto w rywala. Chambers. No, teraz ma sporo miejsca, kibice zachęcają do oddania strzału. Genialne podanie. Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Borja Baston. Joni. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Bagaso. Chyba będzie wrzucał. Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Kibice czują pismo nosem, że za chwilę będzie groźnie. Wiadomo, potrzeba choćby gola.
Uderza! Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Świetnie wykonany rzut rożny. Obrońcy nie zdołali skutecznie zainterweniować i jest gol.
Kapitalnie wykonany korner. Przeciwnicy byli bez szans, bramkarz bezradny, piłka w siatce.
Borja Baston. Guidetti. Tom Cairney. Dobre podanie za plecy obrońców. Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Sędzia pokazał mu żółty kartonik.
I jak najbardziej zasłużenie. Rzuty wolne z takiej odległości zawsze są niezwykle groźne. Bramkarz musi zachować koncentrację.
Ach, w mur uderzył, szkoda. Uderzenie w stronę bramki. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Rzutem z autu pod polem karnym rywala. Borja Baston. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Chambers. Przeciwnik chce wymusić błąd. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Jest szansa. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
3-1. Spora zaliczka, ale jeszcze nie gwarancja zwycięstwa.
Manu Garcia. Powoli, z rozmysłem, ale szansa! Nieudany strzał! To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie.
Drugi mecz fazy grupowej Europejskiego Pucharu Narodów. Przedsezonowego turnieju, w którym drużyny szykują formę do właściwych rozgrywek.
Każdy zespół próbuje znaleźć i wyeliminować swoje słabe strony, zanim zacznie się rywalizacja o punkty.
Dzisiaj Saint-Étienne gra przeciwko Fulhamowi. Możemy teraz się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu Saint-Étienne. I będziemy mieli wrzut z autu. Ryan Sessegnon. Markowicz. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Della Torre. Ryan Sessegnon. Prostopadle za linię obrony. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0. Gwizdek i mamy rzut wolny. Ibrahima Cissé. Della Torre. Zdążył w ostatniej chwili. Europejskiego Pucharu Narodów.
Czeka nas bez wątpienia wiele niezapomnianych wrażeń w tym przedsezonowym turnieju towarzyskim.
Dobrze, do przodu. Musi uważać, rywal blisko. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Ibrahima Cissé. Będzie miał okazję na dośrodkowanie. Może uderzać na bramkę. Milimetry ponad poprzeczką.
Gdyby udało mu się uderzyć nieco niżej.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Ciekawe, bramkarz postanowił włączyć się do gry. Hu, hu. Lazar Markowicz. Ależ minął obrońców. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Piłka idealnie za plecy obrońców. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Ibrahima Cissé. Beric. To musi... Jest okazja! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu Europejski Puchar Narodów to świetna okazja dla trenerów, a przede wszystkim piłkarzy, aby pograć z prawdziwym przeciwnikiem i przećwiczyć rozrysowane na papierze schematy rozgrywania akcji.
Takie sparingi są nieocenione dla przedsezonowych przygotowań.
Dziś zobaczymy, jak Fulham gra przeciw...
Nie jeszcze dzisiaj szansę.
Florian Grillitsch. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, strzela! Ale to wybronił. Sędzia pokazuje rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Piłka wybita z pola karnego. Geiger. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i ma... Po pierwszej... A przed nami druga część meczu pierwszej kolejki Europejskiego Pucharu Narodów.
Zapraszamy na kolejne 45 minut niezapomnianych wrażeń. Pot i wysiłek zawodników jest taki sam, niezależnie od rangi turnieju.
Ibrahima Cissé.
Dobra okazja. Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Będziemy mieli zmianę. Dobrze udało się przeciąć to podanie. I po odbiorze strata piłki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Centruje z rogu w pole karne. Będziemy mieli teraz rzut rożny.